Cześć, dzisiaj trochę nietypowo jak na Enduropol, bo jak widać coś tam szeleszczy. Muszę wam powiedzieć, że jestem tutaj z synem na biegówkach. To jest moja pierwsza przygoda w ogóle z biegówkami w życiu. No i jeśli to jest sport typu endurance, no to jak najbardziej łapie się na Enduropol. Syn zadowolony w wózku, ja na chwilę obecną też. Całkiem to idzie sprytnie. Śnieg, co prawda to już końcówka, mocno zlodzony, ale trakcja jest. Taki chciałem wrzucić wam materiał, żebyście zobaczyli, że w sumie te enduro, sporo tu chłopaków teraz na rowerze jeździ, a biegówki jednak wytrzymałościowe na sezon. Jak nie ma w okolicy żadnej hali treningowej, to w sumie lepiej sobie zrobić bieganie po lesie, czy też biegówki też jako bieganie. Jak nie ma biegówek, to i bez biegówek. Grunt, żeby zadbać teraz o ten tlen na sezon. Dobra, bo jak widać trochę za szybko. Ja tu mam trochę ułatwienie, bo w wózku mam hamulec w rączce. Akurat, nie wiem, jakby kogoś interesował z ojców, co to za endurowy wózek, no to to jest Thule Glide. Polecam bardzo serdecznie.